Hej, cześć, witajcie, z tej strony TheBartek. A w tym krótkim informacyjnym odcinku chcę wam kilka rzeczy przekazać oraz y, przedstawię wam trailer do najnowszej piosenki, która y, odbędzie się, która premiera odbędzie się już niedługo. Ym, no i ogólnie y, to będzie wakacyjna nuta y, i to nie będzie jedyna wakacyjna nuta, podkreślam, y, bo będą dwie wakacyjne nuty na kanale, y, takie właśnie letnie, ale o drugiej za chwilę. Najpierw skupmy się na pierwszej. Y, niedawno wrzuciłem post na społeczności na kanale, że pracuję nad czymś i rzeczywiście tak, pracuję nad czymś, a dokładnie nad wakacyjną nutą, która no już niedługo będzie mieć yy, miejsce premiera. Tytuł to Atlantyk oficjalnie. Yy, nuta pojawi się za tydzień w piątek o godzinie siedemnastej drugiego czerwca. Yy, właśnie, tak na start początek weekendu. Postanowiłem przed wakacjami yy, podzielić się nową nutą, yy, taką właśnie letnią, wakacyjną. Naprawdę będzie bardzo yy, fajnie dopracowana. Yy, no i ogólnie przedstawię wam trailer zaraz. Yy, tylko jeszcze po, podam parę informacji. Pojawi się za tydzień o godzinie siedemnastej. No cóż, no miesiąc przerwy, w sumie trochę więcej niż miesiąc, bo piętnastego kwietnia w sobotę wydałem swoją pierwszą płytę pełną. No i właśnie teraz wracam do was z nową piosenką, z nowym właśnie, z nowym właśnie utworem. No i co tam jeszcze mogę wam powiedzieć, że dwudziestego trzeciego czerwca, czyli na zakończenie roku szkolnego w piątek, właśnie odbędzie się premiera mojej drugiej nowej piosenki, czyli trzy tygodnie po Atlantyku. No i właśnie, no nic nie mówię na razie propos tej drugiej piosenki, bo nie mam nic więcej do powiedzenia. Dopiero dwudziestego trzeciego czerwca będzie nowa nuta, ale naprawdę warto czekać na te nowości, bo, bo naprawdę warto. Bardzo fajne piosenki są, mówię wam. W sensie no prace jeszcze trwają nad tą pierwszą piosenką i później jeszcze właśnie będzie praca nad drugą piosenką, bo przecież no wszystkie piosenki trzeba jakoś stworzyć i posiedzieć trochę nad tym, ale naprawdę no kozackie będzie to wszystko i naprawdę warto czekać. No i ta nuta właśnie, ta pierwsza będzie się nazywać Atlantyk. I ona wyjdzie drugiego czerwca, czyli za tydzień w piątek o godzinie siedemnastej. No a druga wakacyjna nuta dwudziestego trzeciego czerwca. Więc no serdecznie zapraszam i polecam. Ja to ogólnie nagrywam w piątek, wy to widzicie najprawdopodobniej w sobotę, bo raczej wtedy będę chciał wrzucić ten informacyjny odcinek.
No i tak to by wyglądało. Podczas właśnie pracy nad tą piosenką wyciekł właśnie trailer i zaraz wam go przedstawię. No i piosenka będzie oczywiście na moim bicie. Z moim bitem oczywiście, bo każda piosenka w sumie jest z moim bitem. No i, no i tak to by wyglądało. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu. Dwie piosenki właśnie chcę wam pokazać, żebyście po prostu mieli co słuchać. No i w zasadzie tyle w tym temacie. Ja wam życzę miłego dnia, udanego weekendu. No a teraz przedstawiam wam trailer do najnowszej piosenki Atlantyk.
Najpierw była Sahara, a San Francisco, co mogłem to nie w barach, ale wiem, że moja wataha kocha disco. Wszystkie momenty dobrze pamiętam, co robiłem i jak żyłem. Zakochałem się tego serca, mam nadzieję, że miłość się nie rozmyje. Chyba chcesz słyszeć ten śmiech, TheBartek to król, bo wjeżdża tu jak seks. Dzisiaj tu, jutro tam, wjeżdża król, a wczoraj nowy kraj, potem Holandia, potem Hiszpania, na końcu Ameryka. Nie trzeba wiedzieć, że ze mną nie ma spania, kocham się w tobie i musisz to zrozumieć. Może i ty jesteś Barbie, bo masz oczy jak Atlantyk, udermy Atlantyk, jeśli mnie dobrze znasz, to wiesz, że wolę Bałtyk. Dzisiaj tu, jutro tam, wjeżdża król, a wczoraj nowy kraj, potem Holandia, potem Hiszpania, na końcu Ameryka. Nie trzeba wiedzieć, że ze mną nie ma spania, kocham się w tobie i musisz to zrozumieć. Może i ty jesteś Barbie, bo masz oczy jak Atlantyk, udermy Atlantyk, jeśli mnie dobrze znasz, to wiesz, że wolę Bałtyk.